Witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Invasion The Last Crusade. Kolejny szybciutki odcinek. 51 bilionów 285 miliardów 875 milionów 935 tysięcy 850 złota w skarbcu. Na ten moment jest to obecnie rekord. Kolejny. Poziom ponad 240 tysięcy. Upgrade'y i tak dalej nie były dokupowywane póki co, jedynie co jakiś czas są dokupowywani łucznicy. No ale wiadomo, to w myśl cały czas tej jednej jakby strategii, właściwie tej jednej metody, można powiedzieć, przechodzenia gry dalej. I tak to na ten moment wygląda. No, przy okazji widzicie ponad 2 miliony łuczników. Z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie i trzymajcie się. Ale zanim to jeszcze Wam pokażę, ile dostajemy złota za zaledwie jeden poziom. Ponad 601 milionów. I tym akcentem kończę ten odcinek. Jeszcze raz cześć.